Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym filmie na kanale.
PAWSOMEtravel, witamy się ponownie z auta. Jedziemy, gdzie jedziemy?
Idziemy na śniadanie.
Jedziemy na śniadanie, a to dlatego, że mamy niedoczas lekki. Dzisiaj Leośkowi zachciało się rano chodzić, także no, wszystko na biegu.
No i mamy dzisiaj śniadanie w innym miejscu. Zobaczymy, czy uda nam się coś nagrać.
A właśnie, zapomniałam.
Na pewno nagramy wam, co mamy na talerzu, ale zobaczymy, czy uda się nagrać coś tam w ogóle. Ostatnio było to tak kiepsko podane, że nawet nie było co nagrywać. A jedziemy teraz na śniadanie, dlatego że jesteśmy nie w czasie, ponieważ spieszymy się później na spacer z alpakami.
Na spacerek.
Także tak, dzisiaj jeszcze spacerek z alpakami nas czeka. Myślę, że pójdziemy dzisiaj na ten basen zewnętrzny też. Także dzisiaj będzie się działo na pewno, jak zwykle w naszych vlogach będzie się troszkę działo.
Tutaj czy tutaj gdzieś ten Tak.
Chyba w lewo zaparkujemy sobie. Także tak, pójdziemy teraz na spacerek z alpakami, na śniadanko, spacerek. I aha, tu jest parking jeszcze, zobacz.
Aha.
Cholercia, no trochę tu jest tego miejsca do parkowania. A wcale tak się nie wydaje, że aż tyle tych apartamentów jest, a jednak
O, o no. Nie, nie wjadę, czy wjadę tu?
dalej nie ma miejsca, wiesz?
Aha. O, chodź.
Także musimy wycofać.
Chyba nie zdążymy.
I idziemy na śniadanko. No idziemy, wynurzyłyśmy się z samochodu. Ja mam pierwszy raz ten mój polarek z Oysho, który dostałam na gwiazdkę.
A ja mam swoją bluzę, ale spodnie Kini.
O, proszę. <laughs>
<laughs> Nie doszły z temu spodnie dla mnie na czas.
Nie, to już mówiłam, że przez pomyłkę zamówiłam dwie bluzy.
Ale czekajcie, tutaj jest jakiś butik, jem ją. To może tutaj zajdę, jakieś spodenki wyczaimy, co?
<laughs> No i śniadanie zaraz wam pokażemy, gdzie mamy.
Czekaj, pokaż, w jakim miejscu mamy, no.
Tu w takiej osobnej hali eventowej, także ciekawe. Ciekawe, czy tam będzie coś innego niż wczoraj.
Dwuklatkowy.
Mam nadzieję, że będzie coś innego niż wczoraj. Ale jak zwykle jest mgła. Nie jest aż taka jak pierwszego dnia, ale no niestety na tą ścieżkę bez sensu wjeżdżać. Nawet nie wiem, czy działa, ale
A ja chciałam powiedzieć, że nawet nie było na śniadanie pancake'ów żadnych.
były.
Były? O,
Były pancake'i, ale takie gotowe, nieciekawe. Dobra, idziemy. Ja się już głodna jestem, powiem wam. A ty?
Jaka?
Głodna.
Ja też zgłodniałam, świeże powietrze, od rana spacer.
A jeszcze powiem, że ten spacer z alpakami będzie właśnie tutaj gdzieś na terenach zielonych, białych, <laughs> wokół hotelu.
Biały.
Także zobaczymy. Nie mogę się doczekać. Uwielbiam alpaki.
Śniadanie zawsze rozpoczynamy od świeżo wyciskanego soku pomarańczowego.
No właśnie to nie jest świeżo wyciskane.
<laughs> No wiem. O, ale jest też lemoniada do wyboru, tak z tym się nie spotkałam.
No właśnie dlatego pytam. Dobra, to idę zanieść do stołu.
Lemonade. No i tutaj zobaczcie, od razu lepiej to wygląda. Wszystko jest na fulla wyłożone z carpaccio z buraka. Serki są różnego rodzaju, sałatka, jest dużo zieleni. Ja jadłam tą sałatkę, była mega pyszna. A tutaj mamy stół z wędlinami, z serami, jest pasta jajeczna. No i widzę, że Kinia rozpoczęła. To weź talerzyk dla siebie najpierw, nałóż sobie. Ja będę cię nagrywała. Pokażemy co po kolei. Jajeczniczka. O, dla Madziulki są frankfurterki jakieś.
Znowu to samo, co wczoraj.
Jajecznica.
Nie. Rybosza z cebulą to nie dla mnie.
Pieczarki smażone.
O, mushrooms?
To takie angielskie trochę.
A jajeczek nie ma chyba właśnie, widzę.
Nie, nie ma też nie.
A jaja na twardo?
Nie ma ani jajek na twardo, ani smażonych. Powiem wam, że słaby wybór mega.
Słabe, co na ciepło?
A szamanna? Nie, nic mi tu nie odpowiada.
Jajecz... Nic jej nie odpowiada. <laughs> Kinga idzie. O, pomarańczy. Nie, no czekaj, idziemy na ciepłe.
No ale nie ma nic ciepłego.
Jajecznicy nie nakładasz?
Nie. Nie smakowałam już wczoraj.
Mhm. No dobrze.
Ja chyba na słodko.
Idziemy na chlebek, bo widziałam fajne, że ci ukroję fajnego chlebka. Ubogo.
Weź mnie ten.
W pięciogwiazdkowym hotelu?
Nagraj mnie. Z braku laku to chociaż na słodko jest co wybrać.
No nie no, ja będę kroiła sobie ten chlebek, bo zobacz, wygląda mega sztos. Ten chlebek wygląda fajnie. Jeszcze jakieś bułeczki na pewno. Farbowane, Kinia mówi, że bierze.
Nie, nie biorę farbowanej, właśnie ja wczoraj jadłam tą z dołu.
<laughs> Aha, bierzesz inne, a okej.
I ta jest smaczna.
No ja wczoraj miałam jakiś tutaj chlebek, naprawdę chlebów jest duży wybór i ja na pewno wezmę sobie później ten chlebek.
To który mówię, że ten, a to ten?
No to możesz sobie ukroić, bo jest jakiś z warzywami. Tak? To ja ci przytrzymam talerz. Nóż jest chyba ostry. I masełko jest, i miód, i Nutella, także
Pierwszy raz w sumie się spotykam z tym, że jest...
tęgi plasterek.
Pierwszy raz się spotykam z tym, że ten...
<laughs>
Że masło jest ostre. Nie?
Tak?
No zawsze jest takie, żeby sobie wziąć. Jak mam to ukroić, to też muszę sobie przekroić. O Boże.
Też możesz przekroić, także Kinia tutaj samoobsługa.
Zawsze jest... Daj. Nie, no zawsze jest tak, że wiecie, że kawałek tego bierzecie.
Mówimy głośno, bo muza strasznie gra tutaj.
Że kawałek masła bierzecie, bo jest tam pokrojone masełko jakoś tak.
Tak. Jogurt owocowy do picia, z tym się akurat nie spotkałam.
A to nie jest, to nie wiem, czy to nie jest do owsianki, wiesz?
A, to jest do owsianki może. No dobrze, także Kini śniadanie prezentuje się póki co tak.
Powiem wam, że ubogo, ubogo.
Ubogo, ja idę sobie nałożyć i już pewnie wam pokażemy przy stoliku.
Powiem wam, że coś się udało wybrać. Tutaj mam hummus chyba z pomidora, carpaccio z buraka. Jajko na twardo było. Tutaj ten rogalik, co widzieliście. Tam jakiś taki serek brie. I tutaj własna skomponowana sałatka tęga, ale <laughs> no wiadomo, że wszystkiego bym nie zjadła, także tak tylko dla spróby. No i tutaj jeszcze owocki mamy. Także tak, Madziula zaraz przyjdzie, to wam pokażę, co ona wybrała. No i przyszła Madzia i to jest jej talerz różności. Właśnie nie wziąłam tej sałatki, bo tam były oliwki, więc sobie skomponowałam swoją.
Aha. No ja też skomponowałam. Ja ogólnie lubię tą paprykę i ta papryka była w saltiku w Grzybowie, także tak wszystko się przewija. Chyba ten sam catering. Mamy jajecznicę, frankfurterkę, makrele, tu kanapeczki z buraczkiem, z trochę warzywek. Owocki muszą być, ja uwielbiam połączenie.
No i śniadanko z fajnym widoczkiem.
Tak. No i my już jesteśmy po śniadanku. I są! Są i one. Idziemy spacerować z alpakami. Są trzy. Zaraz pewnie poznamy ich imiona. Pan idzie chyba z jakimś stolikiem. To nie wiem, czy do nas, czy nie? Także no, idziemy spacerować. Kilku chętnych jest. Pogodę mamy piękną.
No, także Kinia przejęła teraz Hugo. Chodź, Hugo! No idziemy z Hugo. Super. Razem chcą iść wszystkie trzy. Wszystkie razem idziecie. No dobrze. Jak chcecie iść razem, to idźcie razem.
Tutaj jeszcze wybieramy sobie z tych alpak tam właśnie jakieś gadżety. Madziula tu idzie z Hugo właśnie. Tutaj musicie iść. <laughs> Ale jest fajny. I tam właśnie mieliśmy spacerek z alpakami, które teraz tutaj widać. A tutaj mamy właśnie ten basen, na który chciałybyśmy dzisiaj przyjść, ale powiem wam, że jest sporo ludzi cały czas.
Już ile turystów?
I taki widoczek piękny. Cudownie jest, co?
Pięknie, przepięknie. Ile ludzi właśnie się zeszło teraz na spacer z alpakami, nie?
No, udało nam się. Wróciłyśmy z tego spaceru z alpakami. No i oczywiście nie obyło się bez zakupów. Kupiłyśmy sobie opaskę i skarpetusie takie z alpaczki. Tanio nie było. <laughs> Powiem wam, że tanio nie było. Nawet nie zdradzę, ile to kosztowało, bo kupę
Z tego wynika, że moje chyba nie są koniecznie z alpaki.
Madzia wczoraj kupiła swoje skarpetki za 16 zł w Karpaczu. Więc stwierdziłyśmy, że to chyba podróbka. Tylko alpaki to chyba nie leżało, ale no nie wiem.
Ale była metka alpaka.
No właśnie, była metka alpaka. Tylko nie sprawdziliśmy skład. Był skład napisane?
Tak, jest też skład napisany, że 100% alpaka wool.
No to chyba nie okłamali, nie? Nie, może to po prostu, że to takie...
To albo tu zawyżyli, albo tam zaniżyli.
Może tutaj, że to takie ręcznie robione, że ona powiedziała, że to mama robi, wiesz, z tych alpak, z którymi akurat spacerowałyśmy, więc może dlatego. Bo tutaj nawet jest takie coś fajne. Nie wiem, czy to będzie widać, cholercia.
Dla ciebie skarpety.
O. No. 100% alpaka z naszej hodowli, więc w sumie fajnie to tak zrobili. I bardzo ładna jest ta opaska w ogóle. Taki kolorek wybrałyśmy. No i teraz się ogarniamy. Będziemy szły z pieskami na spacer i potem cały czas śnieg wpada w ogóle. Kosmos. I idziemy potem na basen, także będziemy pewnie nagrywać to, jak ja wchodzę na basen w śniegu. Powiem wam, że to będzie wyczyn. Jestem ciekawa, czy to zrobię. Bo ja jestem zmarzluchem, jak wiecie. Jeżeli ktoś mnie tu zna i ja to zrobię, to będzie w szoku. <laughs> Także trzymajcie kciuki. No, idziemy na spacerki. Właśnie dodałyśmy vloga pierwszego z naszego wyjazdu.
Na kanał. No i tak. I dzisiaj taki luźny dzień, no bo mówię, na tą ścieżkę nie wjechałyśmy, bo no jest mgła i nic nie było widać pewnie.
Trzeba widoczność trochę.
Marne szanse, żeby coś zobaczyć.
A tak naprawdę Madzia jest cykor.
A tak naprawdę Madzia powiedziała, że ona ze mną nie wiedzie, bo się boi, więc musiałam jechać sama. Ale piesek na dole mieszka u nas i powiem wam, że strasznie piszczy. Zostawili go chyba samego.
Został w domku chyba chwilę pierwszy raz.
I ewidentnie ma lęk separacyjny, bo bardzo piszczy. Bidulek taki mały.
Kurczę. Zaraz może przestanie.
No i nadeszła ta chwila i jedziemy na basen. Podjedziemy sobie, dlatego tak się ubrałyśmy trochę lekko, bo stwierdziliśmy, że podjedziemy sobie tam autkiem i będzie nam też ciepło potem, jak będziemy wracać, bo z mokrymi głowami nie będziemy wracać. O ile się w ogóle zanurzymy tam. No zobaczymy. Trzymajcie kciuki, żebyśmy <laughs> się zanurzyły. No zobaczymy.
O kurde, jak zimno. Kinia idzie do tego, ja nie idę. O, ale jazda. Weszła do jacuzzi. Siedzi w jacuzzi w bąbelkach na zewnątrz. Także Kinia challenge zaliczyła.
Jesteśmy w jacuzzi na razie.
Jestem w jacuzzi.
W basenie jeszcze nas nie było, ale w jacuzzi jest.
Jeszcze tak nigdy nie byłam, to mój pierwszy raz w zimie w górach. I Kingulka też siedzi na tle gór.
Ale jaja, fajnie.
Chillujemy fajnie.
Przyjemnie.
Za chwilę będzie wchodziła do basenu, także wam to pokażę. Poszła panie po betonie. No i weszła Kinia. Jest w basenie. Także challenge zaliczony. Kinia poszła jeszcze tam do sauny, a ja zostałam w jacuzzi. W sumie byłam taka na nie, na nie, nie chciało mi się tutaj wchodzić w ogóle. Ja w ogóle jakoś tak jestem antysportom wodnym, ale to jest relaks, podoba mi się, powiem wam, bardzo. Także nie wychodzę z jacuzzi. Chłopaki zostali w pokoju, jedzą obiadek. Co ja gadam? Oni już zjedli obiadek, oni sobie śpiochają. No, także <clears throat> trzeba się wyprostować, napiąć, spiąć. Posiedzimy tutaj troszeczkę i później idziemy wypić jakąś gorącą herbatę. No, także póki co chillujemy.
No i nie wiem, czy nagrywałyśmy, że zakończyłyśmy już basenowanie, czy nie?
Właśnie nie pamiętam, na czym skończyłyśmy. W każdym razie
Właśnie też nie pamiętam, chyba jacuzzi mi uderzyło do głowy.
po basenie wróciłyśmy do pokoju.
Ale ja jeszcze chciałam powiedzieć, że bardzo fajne doświadczenie.
Mhm.
Bardzo mi się podobało, szczególnie sauna na tym dworze.
No, mega.
Powiem wam, że mega. I myślę, że mogłabym morsować.
Tak?
Mimo że jestem zmarzluchem, to powiem wam, że podobało mi się to.
Mhm.
Wiadomo, no w basenie no była chłodna ta woda, była, nie?
Ciekawe. Aha.
Ale tak wiesz, no stopniowo, nie? Bo to tam się wchodzi na kilka sekund na początku.
No tak. Tak.
Także no, fajne doświadczenie. Chętnie pewnie powtórzę kiedyś.
Mhm.
Nie wiem, może jeszcze na tym wyjeździe, zobaczymy.
<laughs>
A teraz stwierdziłyśmy, wróciłyśmy, troszkę poodpoczywałyśmy, ja dodałam vloga.
Chwilkę poodpoczywałyśmy.
Znaczy, edytowałam kolejnego vloga i teraz stwierdziłyśmy, nawet Madzia stwierdziła w sumie,
Tak, stwierdziłam, że tutaj jak jechałyśmy wcześniej do Karpacza, była jakaś taka kafe z takim domkiem do góry nogami i tam jeszcze coś było.
domek do góry nogami i tam niby jest napisane, że kawa z lemurem.
Lemur Cafe.
A my lemury znamy... A nie, to były lemury?
Lemury. No i to jest oddalone od nas o 2 kilometry, także jedziemy 3 minutki.
Na Bali? Na Bali to były lemury?
Tak, tak mi się wydaje. Oj.
Aha, może lemury, no powiem wam, że dziury to są mi takie zakręty mega, także skupiamy się na drodze i już się odezwiemy z tej kawiarenki.
Tak.
Chciałam właśnie powiedzieć, że teraz dojechałyśmy i mamy taką rozkminę. Skąd te zwierzęta tutaj?
Skąd oni mają tego lemura tutaj w polskich górach, w polskiej wsi?
Czy to jest to humanitarne, czy nie? Bo nie wiem, bo my takich niehumanitarnych miejsc nie wspieramy, jak zoo i takie inne.
Miejsc nie lubimy zwiedzać. Więc idziemy póki co zobaczyć po prostu, co tu jest ciekawego.
Zapytamy się.
Zapytamy się, co tu się dzieje. Pani nas tutaj poinformowała właśnie, że nie trzeba płacić za wejście, tylko w ramach wejścia trzeba zakupić coś w kwocie minimum 10 zł. Także Kinia wybrała sobie białą czekoladę, a ja wybrałam sobie właśnie magnes. Ojej, całują się. Już idę. A ja wybrałam sobie właśnie magnesik taki. Są też jakieś słodkie przekąski na miejscu, także naprawdę fajna miejscówka. I tak jak mówiłam, no 2 kilometry od nas. Ojej, a chłopaki co robią?
Tylko nie podchodź za blisko, bo one się
Tu przez szybkę się trochę prześwitują. O, właśnie chyba siebie... Właśnie robią sobie toaletkę. No, także fajne, że przyjechałyśmy tutaj, prawda? Pochillujemy sobie, chociaż nie do końca nam się to podoba.
No mówię, że smuci mnie to, że one są za kratą.
No właśnie. No nic, także to jest takie małe, lokalne miejsce.
Powiem wam, że nie podoba mi się to, że one są... Jezu, jak biegają, jak szalone. Że są niestety tutaj za kratami, więc tak no nie fajnie. Ale no to są dzikie stworki, tylko skąd one się tu wzięły? Przepiękne są ogólnie. Jest moja biała czekolada. Uuu, no wygląda... A ty nie wziąłeś nic sobie do picia?
Ja wzięłam sobie magnes.
Aha, Madzia wzięła magnes.
Gorąca czekolada w towarzystwie chłopaków. Ojej, cześć, jaki jesteś szalony. <laughs> Hejka. No powiem wam, że są szalone jak z tego filmu.
Mhm.
<laughs> Jaki to jest?
Jo.
Madagaskar. No, z Madagaskar, coś takiego jest.
No faktycznie, no.
Cześć, pięknota.
No i oczywiście pomyliłyśmy zwierzęta. Luwaki to są inne <laughs> zwierzęta, te co były na Bali.
Luwaki tak, coś...
A to są lemury.
Ale z oczu podobne są do siebie.
Tak, tylko mają inny ogon.
Może gdzieś odnajdziemy filmik jeszcze, jak właśnie Kinia piłaś kawę z lemurem, z luwakiem i tamten nietoperz obok.
A ty nie piłaś?
Oh my god.
O Jezu, to ty byłaś chyba koło tego, czy to ja byłam?
<laughs> Co to było? <laughs> Coś było.
A to wstawimy tutaj, no. Znaczy wstawimy. Tutaj dam linka. Wyszłyśmy od tych lemurków i powiem wam, że pani nam powiedziała, że właściciele hodują w ogóle jakieś egzotyczne zwierzęta i tworzą właśnie jakieś takie dla nich domki. Czy to jest fajne, żeby posiadać takie egzotyczne zwierzę? Zawsze chciałam mieć małpkę i zawsze myślałam, że to jest nielegalne. Dopiero ostatnio na TikToku zobaczyłam, że faktycznie coś takiego w Polsce jest możliwe, żeby taką małpkę posiadać, ale nie wiem, jakoś tak chyba bym nie chciała. Takie zwierzęta powinny żyć w naturze, szczerze wam powiem. I nie. Nie, nie. Nie jest fajne takie coś. Jeszcze jak ktoś ratuje te zwierzątka gdzieś tam, jak właśnie wczoraj na tej farmie, to okej. Ale takie coś, no nie no, fajnie je zobaczyć, ale lepiej na Madagaskarze.
No właśnie, kurczę. A teraz tak zobaczyłam, powiem, właśnie chciałam wspomnieć.
A tutaj zobaczcie, takie domki są jeszcze jakieś śmieszne.
Krzywy domek, jakiś domek obracany?
I jakiś taki, co się obraca? Ale nie, my takich atrakcji nie lubimy.
Nie za bardzo.
A po drugie nie można tam kręcić. Także pójdziemy i byśmy nie mogły was zabrać. Lipa.
Was zabierzemy na pyszne jedzonko dzisiejsze.
Wróciłyśmy już i zobaczcie, jaka piękna się zrobiła pogoda. Tutaj nie.
Pogoda się poprawiła.
Tutaj jest kiepsko, ale i tak widoczność jest lepsza. A tutaj, gdzie Madziulka stoi, zobaczcie, niebieskie niebko. Tam jest przepięknie.
Przepięknie.
Także trzymamy kciuki, żeby jutro może była ładniejsza pogoda. No zobaczymy, nie?
Pięknie, jak za nami jeszcze z tej strony pokaż tam do góry. Wow, pięknie, nie?
No, przepięknie. Idziemy do pokoiku i idziemy z pieskami na spacer.
My jeszcze po tej kawie z luwaka. Kawie z luwaka. Kawie z lemurem. Jesteśmy na spacerku z naszym lemurkiem Leośkiem i tam z Fabciulkiem. Zrobiłyśmy jeszcze parę fajnych zdjęć, które wrzucimy na naszego Instagrama PAWSOMEtravel. Oczywiście Was tam zapraszamy.
Koniecznie.
Koniecznie wpadajcie na naszego Insta.
Tutaj wam zaraz wstawimy. Chociaż nie trudno się domyślić.
Tak, jest i Leosio. I Leosiek nawet kawałek doszedł, ale mu zimno.
Ojej, zimno mu.
Także wracamy i zaraz kolacyjkę pani będą rozdawać.
I my też idziemy na kolacyjkę.
Ciekawe, co dziś podadzą.
Idziemy. Uwaga, bo
Patrzysz w milimetrach obok mojego bucika. No, grzeczny niuniuś. I runda numer 3. Gucci. Zobaczcie, jaki piękny zachód jeszcze mamy.
No i jesteśmy na naszej kolacji. Kinia zamówiła naszą ulubioną herbatę zimową właśnie w tej restauracji włoskiej On the Hill. Polecamy.
Jest lepsza niż tam.
Tak, już porozmawiałyśmy z panią, że naprawdę tutaj robią sztos. Wszystkie dodatki i słodkość, a ja zamówiłam marakuja limonka, lemoniadkę z bazylią świeżą. Także chillujemy, korzystamy, tak? To zdrówko, Kinia. Jeszcze Kinia przetestuje. Mówi, że ostatnio była słodsza jeszcze, tak?
Tak myślę.
Moja lemoniada jest naprawdę przepyszna.
Była bardziej pomarańczowa.
I wiecie co? Smaki mi się pozmieniały. Ja uwielbiam marakuję w połączeniu z mango. Tym razem mam mango limonka, ale uwielbiam, jest przepyszna. I wjechały nasze potrawy. Moja pizza to już nawet nie wiem, jak się nazywa, ale jest z kurczakiem sporem z oliwkami. Polo i Kinia zamówiła 4 sery, tak? Z rukolą. O!
Gesslerowa by nie była zadowolona.
Gesslerowa by nie była zadowolona. Upsi. Ale ciekawe, jak jeszcze smak.
Ale pachnie pięknie.
Pięknie pachnie? I wygląda pięknie. Miam, miam, miam. Także zajadamy naszą Tak? Smakuje? No, także zajadamy.
Jesteśmy już po kolacyjce. Mam rukolę w zębach. Także nie zwracajcie na to uwagi.
Kinia ma rukolę w zębach. <laughs> Patrzcie na mnie.
Smakowało?
Bardzo mi smakowała pizza. Jestem w szoku, że było tyle dodatków na mojej pizzy w ogóle. Naprawdę nie szczędzili.
Mi też smakowała.
Wzięłyśmy na wynos, bo zostały nam po 2 kawałki, także prawie Kinia zjadła całą. Jestem dumna, nie?
No, zjadłam naprawdę dużo, ale <clears throat> to dlatego, że śniadanie jadłyśmy dzisiaj o 10.
Robimy post, się śmieję. Śniadanko o 10 i kolacja koło 18.
<clears throat>
Nie no, wpół do szóstej byłyśmy tutaj chyba.
To jest raz.
No teraz już jest 19, czyli prawie godzinkę posiedziałyśmy, bo czekałyśmy też dłużej dzisiaj, ponieważ no jest wieczór, także dużo rezerwacji.
No i powiem wam, że... Ale w ogóle <clears throat> dosyć zimno się już teraz zrobiło.
Tak.
A miałyśmy iść na basen jeszcze dzisiaj. Chyba
Miałyśmy jeszcze iść na basen i do hotelu i tak mówię do Kini, jest 19, co robimy? Czy idziemy chyba do pokoju, do chłopaków, po prostu z nimi pochillować.
nie chce nam się, wiecie? Ja będę ogarniać kolejnego vloga, będę montować. Także mamy trochę roboty, jeszcze trzeba się wykąpać, wziąć prysznic. No i taki leniwy wieczór chyba sobie zrobimy po prostu, wiecie?
Mhm. Może obejrzymy coś w kudle.
No, z wami się będziemy już żegnać, także do zobaczenia w kolejnym fascynującym vlogu.
No. Do zobaczenia. I zapraszam do łapkowania i do komentowania i subskrybowania. Jeżeli chcecie, to zapraszamy chętnie.
Jutro, nie wiem, czy jutro będziemy nagrywać, czy jutro sobie zrobimy taki, wiecie, <clears throat>
Dzień odpoczynku od nagrywania. Pójdziemy na basen, będziemy w spa.
chyba tak, a po prostu, no, zobaczymy, ale chyba tak.
No to pa, buziaczki.
Będziemy robić dużo zdjęć jeszcze, bo musimy porobić zdjęć, także jutro chyba będziemy sobie robić taki dzień zdjęciowy.
No właśnie, musimy jeszcze zdjęcia porobić. Dzień sesyjny.
No, pa, pa.
Pa!